Malowanie wzorów na paznokciach potrafi być bardzo czasochłonne, szczególnie jeśli malujemy skomplikowany wzór pełen szczegółów. Dzisiaj pokażę Wam sposób na wykonywanie takich zdobień dosłownie w minutę. Pewnie większość z Was już słyszała o stemplowaniu paznokci. W tym filmiku zademonstruję Wam proces stemplowania na hybrydzie krok po kroku. Zdobienie oczywiście można wykonać także na paznokciach żelowych. Cześć, tu Aniela, witam w kolejnym filmie na kanale NGNails. Do stemplowania użyję specjalnej linii produktów od pbnails. Potrzebna mi będzie blaszka ze wzorami, żele do stemplowania oraz stempel wraz z plastikowym bloczkiem do odgarniania nadmiaru żelu na blaszce. Zaraz zaprezentuję Wam kilka propozycji takich zdobień. Zacznę od wiosennej propozycji, czyli delikatnego pastelu ozdobionego białymi kwiatami. Na tipsa nakładam dwie cienkie warstwy pastelowego fioletu o numerze GE208. Następnie sięgam po zestaw do stemplowania. Na początek otwieram biały żel. Jak widzicie, ma on bardzo gęstą konsystencję i jest bardzo napigmentowany. Następnie na wybraną blaszkę i wzór za pomocą plastikowego pędzla nakładam biały żel. Do nałożenia żelu możecie użyć tak naprawdę czegokolwiek. Może być to też zwykły pędzelek do żelu. Ja lubię używać tego plastikowego pędzla, ponieważ bardzo łatwo się go czyści, znacznie lepiej i wygodniej niż włosie. Po rozłożeniu produktu za pomocą plastikowego bloczka odgarniam nadmiar żelu z blaszki. Następnie odciskam wzór na stempelku. Wzór ze stempelka odciskam oczywiście na powierzchni paznokcia, dociskając go dokładnie do jego powierzchni. I w taki oto prosty i szybki sposób jesteście w stanie uzyskać wyjątkowe zdobienia na swoich paznokciach. Odbity żel utwardzam w lampie, a następnie na powierzchnię paznokcia nakładam top, który również utwardzam. Kolejna propozycja to wykonanie stemplowania na ombre. Na tipsie wykonuję pionowe ombre między kolorami GE206 i GE208. Nakładam dwie warstwy produktów, a następnie ponownie wybieram wzór z blaszki i nakładam na niego biały żel.
Ponownie pozbywam się nadmiaru żelu z blaszki i odciskam wzór na stempelku. Dokładnie przykładam stempel do ombre, a następnie utwardzam produkt w lampie. Całą stylizację zabezpieczam topem Elastic Top Coat. Kolejną propozycją na stemplowane wzory jest wykorzystanie brokatowych żeli. PBnails wśród żeli do stemplowania oferuje także kolor złoty i srebrny. Ja Wam zademonstruję wykorzystanie srebrnego żelu na kryjącej bazie w kolorze nude. Nakładam dwie cienkie warstwy bazy na tipsa. Ponownie powtarzam czynności, czyli na wybrany wzór nakładam srebrny żel. Pozbywam się nadmiaru żelu, odbijam wzór z blaszki na stempelek, a następnie przenoszę go na tipsa. Tak wygląda paznokieć przed zdobieniem i tak sekundę później już z wykonanym zdobieniem. Tips, na którym wykonuję zdobienie, jest dość długi, nieco dłuższy niż wzór na blaszce, dlatego odbijam sobie jeszcze kawałek wzoru na końcówce. Do ostatniego wzoru, jaki chciałam Wam pokazać, będę potrzebowała białego podkładu. Dlatego nakładam dwie cienkie warstwy białego lakieru na tipsa. Następnie na wybrany wzór nakładam dwa kolory żeli. U mnie będą to kolory ST10 i ST06. Na połowę wzoru nakładam jeden kolor, zaś na drugą połowę drugi. Za pomocą plastikowego bloczka odgarniam nadmiar żeli. Tym razem muszę zrobić to trzymając go prostopadle do granicy między kolorami. Następnie odciskam wzór na stempel i odbijam go na tipsie. Dwukolorowe zdobienie gotowe. Utwardzam żele w lampie, a następnie całość zabezpieczam topem.
I jak Wam się podoba taki ekspresowy sposób na zdobienie? Przyznam się szczerze, że nie używałam wcześniej stempelków na paznokciach hybrydowych czy żelowych, wolałam malowane wzory. Źle wspominałam stemplowanie, bo wykonywałam je w przeszłości za pomocą zwykłych lakierów, czyli takich, których nie trzeba było utwardzać w lampie. Takie stemplowanie różnie wychodziło. Dużo zależało od tego, czy lakiery są nowo otwarte, czy już trochę postały. Lakier w zależności od konsystencji lepiej lub gorzej rozprowadzał się na blaszce, a później odbijał na stempelku. Tutaj nie musicie się o to martwić. Żel na płytce Wam nie zastygnie, utwardzi się dopiero po włożeniu do lampy. Dodatkowo jego gęstość i napigmentowanie pozwalają na szybką i przyjemną pracę. Dajcie mi znać, czy używacie na co dzień takiej metody zdobienia paznokci. Jeśli ten filmik okazał się dla Was pomocny, koniecznie dajcie mi o tym znać w komentarzu i zostawcie łapkę w górę. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym tutorialu.